Marian Folga oraz Oliwia Stadler wystartowali w Mistrzostwach Słowacji w bodypaintingu oraz facepaintingu, które odbyły się ósmego i dziewiątego listopada. Jaworznianie wystąpili w Bratysławie jako jedyna grupa z zagranicy. Dla Mariana Folgi występ w Mistrzostwach Słowacji jest już czymś w rodzaju jego małej tradycji. Jest to już kolejny raz, gdy podejmuje rywalizację w tych zawodach i również kolejny raz, gdy wraca do domu z trofeami.
No, jeżdżę na te mistrzostwa już od dosyć długo, od nie wiem, może od ośmiu lat czy od siedmiu. Są to szóste mistrzostwa, które tam wygrałem z rzędu,
W trakcie tych mistrzostw Marianowi Foldze towarzyszyła także Oliwia Stadler, która jest jego podopieczną z Młodzieżowego Domu Kultury.
która zajęła drugie miejsce w tej samej kategorii co ja, właśnie z malowania, z malowania twarzy. Malowała swoją mamę właśnie jako modelkę. No, myślę, że też miała bardzo duże szanse ogólnie też wygrać właśnie w tej konkurencji.
W tym roku tematyka mistrzostw obejmowała nawiązania dotyczące pop artu oraz steampunku. Prace Mariana Folgi spotkały się z największą aprobatą sędziów, więc dwukrotnie stanął na pierwszym miejscu.
Starałem się też zrobić pracę kolorową, ale nawiązałem też troszkę do, do kultury ogólnie, do, do rzeźby. No, starałem się też jakoś tak zmiksować, ale zrobić też to po swojemu.
Jego towarzyszka Oliwia Stadler również uplasowała się wysoko. Podejmując temat pop artu, udało się jej stanąć na drugim miejscu.
Oliwia nawiązała do takich typowo komiksowych ilustracji popartowych, jakieś właśnie takie jakaś postać, twarz, no wszystko, co jest związane ogólnie takie, jak się ogólnie wpisze, poszuka się coś o poparcie, no to takie właśnie, żeby to było właśnie kolorowe, dużo kontrastowego koloru, kontrastowych takich rzeczy.
Gratulujemy więc naszym artystom kolejnego zwycięstwa i życzymy powodzenia w kolejnych mistrzostwach.